Witam serdecznie, Szachowa Polsko, z tej strony rzecz jasna SzparuMen. Lecimy z kolejnym, moi drodzy, odcinkiem już do kawusi i obiadku. Także zaczynamy dzisiaj, moi drodzy, partyjką z Hiszpanem, F M-em Kimmisiem. To chyba nawiązanie do piłkarza z Bayernu, z tego co kojarzę. Skoczek C sześć, goniec B pięć. Okej, także ciąg dalszy przygód Szparumena. No i spróbujmy, spróbujmy, zobaczmy, co z tego wyjdzie. Gramy z Hiszpanem, także partia hiszpańska. Skoczek F sześć. Ha, skoczek F sześć. Mogę spróbować taki wariant. Mm, Roszada. Spróbuję ten wariant. Akurat patrzyłem go ostatnio troszkę, także czemu by nie? Czemu by nie zaryzykować? Koń bije cztery, wieża E jeden i na koń D sześć A cztery. Taki ruch A cztery. Z takim pomysłem. Goniec E siedem i teraz trzeba zagrać koń C trzy. Żeby po D cztery nie było E cztery. Okej, A sześć. Aj, to chyba dobry ruch. To chyba dobry ruch z tego co pamiętam. E, no bo co, jak odejdę gońcem na F jeden. Czy ja odbiję tego pionka E pięć? Chyba odbiję. Także cofnę sobie tego gońca na F jeden. Nie chcę bić na C sześć. Okej, E cztery. No chyba muszę zbić. Kurczę, widzę, że tutaj rywal potężnie przygotowany. A teraz pytanie, gdzie odejść? Czy na E trzy, czy na E jeden? Na pewno na E jeden najbardziej naturalnie. Wieża E trzy. Nie wiem, nie wygląda to zbyt, zbyt logicznie. Okej, goniec G cztery. Na pewno H trzy nie jest głupim pomysłem, żeby wyrzucić gońca na H pięć. I zobaczymy, co wówczas przyjdzie nam do głowy. No pozycja na pewno z gatunku równych. To jest berlińska, więc tutaj też ciężko jest coś namieszać od samego startu. Goniec H pięć. Yy, no coś tu trzeba czarować, coś tu trzeba czarować. No D cztery na pewno byłoby ciekawe, tylko po biciu, biciu. Pytanie, czy rywal może zbić na D cztery. Wydaje mi się, że jest to pewne ryzyko. Jakiś hetman C trzy mi się podoba, ale C pięć. C pięć, a co prawda widzę, że jest goniec E trzy, ale jest koń E sześć, także może samemu zagram C trzy. Pytanie, czy wtedy D cztery nie jest problematyczne. Goniec C cztery. Mogę też D trzy, ale po D trzy koń D cztery może być problemem. Chociaż wtedy mam G cztery. No ja spróbuję C trzy, troszkę ambitnie, czyli no nie wiem, czy D cztery chce grać tutaj czarny w tej pozycji. To jest właśnie pytanie, na które ja nie znam do końca odpowiedzi.
Mm. Także postawię, postawię takie, taką tezę, że, że raczej nie. No i niech tutaj rywal zadecyduje, czy tak, czy nie. D cztery. Hmm. D cztery, G cztery, goniec G sześć. Może mogłem zagrać, moi drodzy, G cztery, goniec G sześć, koń H cztery. Tak sobie myślę. Ok, D cztery nastąpiło. Co jakbym zagrał G cztery, goniec H sześć, koń H cztery? To wygląda dość ciekawie. Roszada, bicie, bicie i goniec G dwa. Spróbujmy. G cztery, koń H cztery. Coś tu muszę podkręcić tę pozycję, bo, bo, bo inaczej może być ciężko tu stworzyć rywalowi problemy. Tak jest, chciałem to zbić i postawić gońca na G dwa. Ewentualnie mogę zacząć od hetman B trzy, ale goniec G dwa wydaje się sensowniejsze, żeby jeszcze nie deklarować się co do pozycji hetmana. No, tutaj nie stoję idealnie, nie będę kłamał. Okej, do jakich wymian chcemy dążyć, bo to też jest ważne. No jakbym miał pionka na C dwa i pionka na D trzy, to wydaje mi się, że stałbym troszkę przyjemniej niż w porównaniu do tego pionka na C trzy i na D cztery. Także tutaj troszeczkę zagrałem niedokładnie. Zobaczymy, czy da się to jeszcze odkręcić. No berlińska jest na pewno debiutem, który posiada bardzo duże tendencje remisowe. Nie ma co do tego żadnych wątpliwości. Okej, mm, chciałoby się zagrać hetman B trzy, tylko jest ruch wieża E osiem. Wieża E osiem, hetman E osiem, hetman B siedem, hetman E jeden, goniec F jeden. Goniec H cztery, ja tam mata mogę dostać, więc raczej tak bym nie chciał grać. D trzy, D C. C cztery, D trzy. Kurczę, no to C trzy było fatalnym ruchem ze strategicznego punktu widzenia. Jakaś wieża A trzy, wieża B trzy tutaj przychodzi mi do głowy, żeby jakoś próbować te figury tutaj uwolnić. Ale nie wiem, w jaki sposób to zrobić najlepiej. No hetman C dwa nie bardzo mogę zagrać, bo tu jeszcze konie pięć jakieś idzie. Dobra, ja zagram wieża A trzy, wiecie, w tej pozycji. Spróbuję wieża B trzy zagrać. A hetmanem będę trzymał linię, pierwszą linię.
I przy okazji D trzy mogę zagrać, bo po D C, B C wieża broni piona. Także wieża A trzy według mnie całkiem niezły ruch. Hetman D sześć. Wieża B trzy, koń A pięć. Wieża B cztery, C pięć. Tak se to wygląda. B cztery. B cztery, wieża E osiem, bicie, bicie, B pięć. Może C D. Ale tu gońcem zbiję. Chciałem tę wieżę jakoś przy... Może C cztery, D, D trzy. Wieża E trzy wtedy. Spróbuję C cztery chyba wrzucić, wiecie? Na D trzy. Wieża E trzy, koń B cztery. Troszkę nieprzyjemne. No ja bym chciał wrzucić D trzy w tej pozycji. Ale strategicznie, no nie wiem, nie wiem, czy to jest to, czy to jest dobry kierunek. Tu chyba D trzy. Bicie, bicie. Ciężko powiedzieć, naprawdę. Według mnie stoję gorzej cały czas z tego samego powodu. Ta struktura pionkowa wcale mnie nie faworyzuje. Okej, tu widzę pewien potencjał. Goniec D dwa. Hetman B dwa. Wieża B trzy. I na wieża A dwa wieża bije B siedem. Na wieża bije jeden mam goniec bije E jeden zawsze. A jak zbije na B siedem, tam spadnie na C siedem. Coś już będzie się powoli tutaj rozgrywać. Wieża B trzy, wieża E jeden, goniec E jeden, to jest ok. Hetman A dwa. Takes. Konie pięć. No tu goniec B cztery, nie wiem, czy nie zostało podstawione. Czekajcie, konie G cztery H G, konie F trzy, goniec F trzy. Mogłem nawet goniec E cztery od razu, ale tu goniec H cztery jest jeszcze ruch. Ale mam wtedy wieża E dwa. W ogóle wieża E dwa jest groźbą.
C pięć wydaje się być niezłym ruchem, żeby coś mi tu podciągać te figury. O kurczę, bo tu koń D trzy. C pięć goniec C pięć, koń D trzy. I na wieża E osiem, hetman F dwa. Król H jeden, wieża bije E osiem. Cholipka, nie wiem, czy tu wieża E dwa nie muszę grać. Goniec C pięć, koń D trzy. Jak to by zaradził wtedy? Wieża F jeden to koń C pięć. Chyba wieża E dwa muszę. Koń F trzy, goniec F trzy. Spróbuję wieża E dwa. Hetman B cztery. Hetman E dwa, hetman E dwa, C B. Wieża, skoczek C sześć, hetman, wieża, goniec. Nie wiem. No i zobaczymy, co dalej. pięć minut mamy. Sobie troszkę wyciszę się. No nie wiem, hetmana złapaliśmy. Ale co dalej, to jeszcze tutaj nie jest wcale los przesądzony. To jeszcze wcale nie jest wszystko takie oczywiste. Wydaje mi się, że bicie na E dwa tu może nastąpić czasem. Albo konie F trzy. Konie F trzy, goniec F trzy, wieża E dwa. Pewnie... No hetmanem muszę bić. Jak utrzyma hetmany, to luz. Król G dwa. Tu jest bardzo fajny moment. Jak to pograć? Mogę zagrać tak. Na A pięć, goniec D pięć. Jestem bardzo aktywny, ale to jest wolny pion. Więc ja nie mogę tego wolnego piona tolerować. Na wieża E osiem gram król F jeden, żeby nie wpuścić wieży na jedynkę. Wieża E pięć. Ja chyba wracam wieżą. Mogę albo wieża B osiem, albo wieża... W ogóle wieża B sześć też jest ciekawe. Na wieża A pięć mam goniec D jeden. Też pytanie, czy nie chcę mu wyrzucić króla najpierw, czy i tak? Mogę też tak zagrać, wieża E siedem. Czy taka końcówka byłaby wygrana? Mam wolnego piona. C. Ale raczej wolę wieżę zachować jeszcze na szachownicy. Na wieża A pięć goniec D jeden. Siedzę na tym pionku. Jak wieża się ruszy, to zbiję na A sześć.
A ja bym chciał poprawiać króla. Nie wiem, w którym kierunku jeszcze dokładnie, bo mogę zagrać tu, tu. Ale wtedy mam szansę dostać szacha. A ja grożę też wieża B siedem jeszcze cały czas. I król G osiem. A i mogę gońca na B trzy ustawić. Goniec B trzy, wieża B siedem, to jest dobry setup. Wieża B siedem na pewno ciekawe. F sześć. Chociaż wydaje mi się, że on i tak będzie chciał coś takiego zagrać. F sześć. Spróbuję król G dwa. Na wieża B siedem, wieża C, C pięć. Ale to nie jest problem, bo wtedy ustawię gońca tu. Według mnie mocno go tu zblokuję. Okej, okay, ale tu pionek spada. To według mnie już jest wygrana pozycja. Teraz już mogę wymieniać wieżę moim zdaniem. Wieża F pięć według mnie wygrywa w tym momencie. Mam dwa wolne piony wówczas. I idę królem. Mam mniej czasu, więc też chcę sforsować końcówkę. I idę królem. Dobra, mamy zwycięstwo. Brawo my. Brawo my, mamy piękne zwycięstwo. Zobaczmy sobie przegląd tej partii i oczywiście miejsce, na którym nas to będzie plasowało. Bo to był oczywiście piękny... Mm, tylko jeszcze, gdzie tutaj mamy przegląd? A, jest tutaj. Tak jest, dziewięćdziesiąt cztery procent. No, po debiucie nie stanęliśmy zbyt dobrze, bo C trzy było pewnie fatalnym ruchem. Albo G cztery przynajmniej. A sześć silne, goniec F jeden. D pięć, wieża E jeden, H trzy, C trzy dobre, wow.
A jakbym zagrał G cztery goniec G sześć koń H cztery od razu, to tutaj tak to jest lepsza redakcja. I na roszadę koń G sześć wydaje mi się, że ta pozycja jest ok dla białych. Może goniec G dwa najpierw, albo D cztery, D cztery po prostu, jasne. C trzy z tym planem, mm-mm. Chociaż B cztery też, ok, żeby dojść do B pięć, ale to ciężkie. D trzy, żeby gońca wprowadzić, ok, nie było goniec F sześć. Mhm. No tutaj, tak, tutaj hetman B cztery było kiepskie. Tu zagraliśmy fajne szachy. C pięć, wieża E dwa. Tu się fajnie rozegraliśmy. No i ta końcówka już jest wygrana. Ale chyba zagraliśmy ją całkiem prawidłowo. No tutaj pionka rywal podstawił, no i tutaj oczywiście to już musi być wygrana. Także moi drodzy, dwa siedemset jedenaście to jakiś potężny w ogóle wynik. Yy, także kliknijmy sobie, zobaczmy, na którym miejscu nas to będzie plasowało. Miejsce dziewiętnaste, także tutaj z tego co pamiętam byłem najwyżej na osiemnastym. Także zobaczmy. Cztery oczka, moi drodzy, jeszcze nas dzielą w ogóle do kolejnego zawodnika, więc z pewnością, z pewnością jeszcze jedna partia przed nami, żeby wskoczyć na wyższe miejsce. No, żeby wejść do top dziesięć, to widzicie dwa siedemset pięćdziesiąt, to jest jakiś kosmiczny wynik. A, natomiast widzę, że dużo osób weszło na ten ranking tak po prostu grając sobie kilka partii na tym wyższym przeliczniku. I teraz sobie ten ranking po prostu trzymają. Tutaj grają po sto partii około. My mamy tych partii dużo więcej. Zobaczmy ile. Tak, mamy dużo tych partii rozegranych. Prawie, prawie siedem stówek, o ile nie siedem stówek. Także, yy, także moi drodzy, tyle ode mnie i lecimy z kolejną partyjką. Słyszymy się w kolejnym odcinku, także wszystkiego dobrego i do usłyszenia wkrótce. Pa, pa!